One of the most important principles of Louise Hay's work is this: how you start your day is often how you live your day.
Jedną z najważniejszych zasad pracy Louise Hay jest to, że to, jak zaczynasz dzień, jest często sposobem, w jaki żyjesz.
I'm gonna say it again.
Powiem to jeszcze raz.
How you start your day is often how you live your day.
To, jak zaczynasz dzień, jest często sposobem, w jaki żyjesz.
So let's think about how you began today.
Zastanówmy się więc, jak zacząłeś dzisiaj dzień.
How did you start this day?
Jak go zacząłeś?
When you first woke up this morning, what was your first thought?
Kiedy obudziłeś się dziś rano, jaka była twoja pierwsza myśl?
What were the first words that came out of your mouth?
Jakie były pierwsze słowa, które wyszły z twoich ust?
It's so important to be conscious and mindful of how we start our day, because after all, how you start your day is often how you live your life.
To bardzo ważne, aby być świadomym i uważnym, jak zaczynamy dzień. Bo przecież to, jak zaczynasz dzień, jest często sposobem, w jaki żyjesz.
So what did you say when you first took a look at the bathroom mirror this morning?
Co powiedziałeś, kiedy po raz pierwszy spojrzałeś w lustro w łazience dziś rano?
What did you say when you took a shower?
Co powiedziałeś, kiedy wziąłeś prysznic?
Or what did you say when you got dressed?
Albo co powiedziałeś, kiedy się ubrałeś?
What did you say when you were leaving the house for work or for the school run?
Co powiedziałeś, wychodząc z domu do pracy lub do szkoły? Czy po prostu wybiegasz, czy mówisz coś miłego?
Do you just run out or do you say something nice? And what do you do when you get into the car?
A co robisz, kiedy wsiadasz do samochodu?
Do you slam the door and growl, or do you say something else?
Trzaskasz drzwiami i warczysz, czy mówisz coś innego? Czy może błogosławisz ruch uliczny podczas swojej podróży?
Do you maybe bless the traffic on your journey? Too many people start off their day without being conscious of what it is they really say.
Zbyt wiele osób zaczyna dzień, nie zdając sobie sprawy z tego, co tak naprawdę mówią.
Zarejestruj się teraz za darmo. Zasubskrybuj teraz ten kanał i aktywuj dzwonek. Zostaw komentarz. Polub proszę nasz film.